Ewa Stankiewicz, autorka Solidarnych dwa tysiące dziesięć, Krzyża, Trzech Kumpli, wielu innych filmów.
Dzień dobry.
Również, no, muszę tak powiedzieć, działaczka, aktywistka w tej chwili.
O Boże, to straszne. To, to brzmi strasznie.
No właśnie tak za-, strasznie zabrzmiało, ale jak to się stało, że y, dziennikarka, artystka, no już się tak utożsamiła z ludźmi, których y, filmowała, że stała się jednym z liderów protestu jak najbardziej politycznego.
Z koniecznością. Znaczy, to jest taki elementarny odruch, który, który każe reagować w sytuacji niebezpieczeństwa. I bo ja myślę, że ja mieszkam w kraju, który traci, stracił swoją suwerenność. Premier mojego kraju zachował się tak, że ja się tego wstydzę. I to jest tak, taki odruch. I ja mam <laughs> nadzieję, że ja z tym nie zostanę. To znaczy ja absolutnie nie czuję takiego powołania i, i na pewno nie będę działaczem żadnym.
No ale pani Ewo, tak poważnie, jeżeli, bo odruch przyprowadził was pod pałac.
Jestem... Tak.
Byli ludzie, było ich więcej niż, niż, niż sześćset osób, o których mówiono oficjalnie. E, I wszyscy poszli. Została grupa Solidarnych dwa tysiące dziesięć z namiotem, który to namiot im zabrano, teraz jest z drugim namiotem i mówicie wyraźnie, że nie odejdziecie stamtąd, dopóki Donald Tusk jest premierem.
Tak.
To obawiam się, że to może jeszcze długo potrwać, zważywszy na to, jak jest popularny w sondażach.
No, choćby to miało trwać no, bardzo długo, to nie odejdziemy, dlatego że uważamy, że po prostu no, nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Ten premier szkodzi Polsce, ten premier zachowuje się tak, jakby był, no, nie chcę używać jakichś mocnych słów, albo, ale, albo totalnym amatorem, albo niepoczytalny, no, albo, albo rzeczywiście świadomie działa na szkodę Polski. Takie zachowanie, które... I, i to nie, nie są puste słowa, to nie są slogany, tylko to, to, to są konkretne rzeczy. No, człowiek, który oddaje śledztwo e, w sprawie śmierci prezydenta naszego kraju obcemu mocarstwu, no to czy, czy, czy my możemy być świadkiem bardziej widocznego sygnału czy aktu rezygnacji z suwerenności? Przecież ten człowiek tym samym dokonał zdrady stanu, zdrady interesów narodowych. Tym samym zadziałał na szkodę Polaków. Ja się pytam, czy, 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 czy to jest świadoma decyzja i czyje interesy on reprezentuje, czy jest takim amatorem, czy jest tak nieodpowiedzialny, że, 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 że po prostu nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi.
A ja użyłem słowa może nietrafnie, że to jest protest polityczny, ale politycy się z tym protestem, no, jesteście kłopotem dla nich, delikatnie mówiąc.
Nie, to nie jest. No, to, to...
To, bo oczywiście będzie to podsumowane, że jacyś pisowcy stoją pod pałacem, ale, ale PiS właśnie nie stawia spraw aż tak radykalnie.
Nie.
To jesteście bardziej radykalni od, od polityków opozycji.
Nie, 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 no. Ale jak to radykalni? My się kierujemy...
No mówić, że premier dokonał zdrady stanu, to jest radykalne jednak.
Ale co to jest za radykalizm? Ale przepraszam bardzo, ja to popieram argumentami. To znaczy, co to jest za... To jest zdrowy rozsądek, to jest pragmatyzm, to jest coś, co każdy e, mieszkaniec, <laughs> nie wiem, normalnego, demokratycznego kraju, nie wiem, Anglii, Francji, Niemiec, by potwierdził i by dla, dla niego byłoby to normalne.
Panie Ewo, ale czy to nie jest, czy to nie jest abdykacja, jeżeli z roli kogoś, kto budzi sumienia, tak szumnie powiedzmy o artyście, nie? Robi filmy, które są oglądane w, może w takim trochę drugim obiegu, ale mają projekcje, są oglądane w całym kraju. Teraz pani przechodzi no, na pozycję taką, że będzie pani stać pod tym pałacem pewnie bardzo długo, jeżeli rzeczywiście tak długo, dopóki premier jest premierem, a do czyli do wyborów co najmniej, czyli nowy film nie powstanie żaden. Czy to nie jest, czy to nie jest no, rezygnacja jednak z silniejszej broni na rzecz czegoś, co, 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 co nie jest skuteczne?
Ale to, to nie jest taka kalkulacja, broń, nie broń. Ja, ja oczywiście chciałabym bardzo robić filmy i nie stać tam pod tym pałacem. To nie jest przyjemne w, w zimnie. Ja mam naprawdę co robić i to nie jest coś, co, co, co sprawia mi jakąś ogromną przyjemność. Nie.
A ile osób tam jest z panią w tej chwili?
To jest różnie. Od kilkunastu do kilkudziesięciu, czasem kilkuset. Ale to jest, ale czasem jesteśmy bardzo samotni. To znaczy to jest, tak jak mówię, to jest taki odruch i to nie jest polityka. My nie jesteśmy organizacją, partią polityczną. My, ja reprezentuję Stowarzyszenie Solidarni dwa tysiące dziesięć, czyli organizację pozarządową. Ja myślę, że to jest w ogóle, tak naprawdę to jest chyba coś więcej niż polityka. To znaczy polityka, polityka mi się kojarzy z, nie wiem, z jakimś...
Dążeniem do władzy, tak, byciem ministrem, ubieganiem się o władzę.
Z do,
Rozumiem, że takich ambicji nie ma tutaj.
to z, nie, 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 absolutnie nie. I zresztą i polityka mi się kojarzy, nie wiem, z walką partia taka, partia taka. Ja uważam, że my, my jesteśmy w takiej sytuacji, że to jest coś więcej, że to jest jakieś, jakieś upomnienie się o polskie państwo. Młoda dziewczyna w, w dniu, w rocznicę katastrofy podeszła do mnie i powiedziała: patrzę na wrak samolotu i widzę wrak państwa polskiego. Ja oddała to, co moje uczucia i myślę, że uczucia bardzo wielu Polaków. To znaczy, jakim my jesteśmy państwem, w którym nie potrafimy zapewnić bezpieczeństwa swojej głowie, głowie tego państwa. A w momencie, kiedy ta głowa państwa ginie, to nie potrafimy upomnieć się o porządnie prowadzone śledztwo. Przecież za bezpieczeństwo tego człowieka, za bezpieczeństwo prezydenta był odpowiedzialny konkretny minister i on albo spartaczył robotę, albo było to coś więcej jeszcze. Ja, ja, ja nie chcę tu snuć, dywa, snuć dywagacji, ale przecież ten człowiek, jemu włos nie spadł z głowy. My, my nic nie zareagowaliśmy. To, że to państwo się zachowuje nienormalnie, to nie znaczy, że obywatele mają też się zachowywać nienormalnie i udawać, że wszystko jest w porządku.
Skoro pani mówi o uczuciach, które was tam przyprowadziła, jakie uczucia wzbudza ten wędrowny namiot w przechodniach?
No, myślę, że różne uczucia. To znaczy z jednej strony bardzo wielkiej sympatii, z drugiej strony się spotykamy też z taką, z ludźmi, którzy są nakręceni też przez media, że, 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 ta, że, że człowiek, który się upomina o państwo, czy, czy, czy myśli takimi kategoriami patriotycznymi, to jest oszołom, to jest ksenofob i tak dalej. No, ale, ale widzi jednocześnie chyba takich ludzi, którzy trochę wizerunkiem odbiegają od y, y, moherowych beretów, z taką pogardą na, y, ludzi nazwanych y, przez y, premiera. No i ma trochę dysonans poznawczy. Ja chciałabym powiedzieć, że myśmy pod pałacem spotkali się z ogromną sympatią ludzi i taką, takimi wyrazami solidarności, wdzięczności, łez w oczach, ale z drugiej strony z bardzo brutalną pacyfikacją władz.
Właśnie miałem spytać, czy pani prezydent miasta przysłała Straż Miejską, żeby was chroniła, bo jak pielęgniarki białe, białe miasteczko zajmowały ulicę pod Urzędem Rady Ministrów, to wtedy pamiętam, tak zapowiadała, że Straż Miejska będzie ich bronić, gdyby ktoś chciał tę ulicę odblokować.
Tak, pani prezydent miasta nasłała na nas Straż Miejską, która nas brutalnie spacyfikowała, pobiła trzy osoby z nas.
Więc
Jedna z nich wylądowała w szpitalu, Michał Stróżyk, dziennikarz Gazety Polskiej. Podobno był to specjalny oddział Straży Miejskiej, który zajmuje się mafiami, czy nie wiem, w każdym razie wyjątkowo sprawnie.
no to jest jakaś legenda. Straż Miejska nie ma, nie ma uprawnień do bicia ludzi. Jak pani prezydent chciała pobić kupców w K D T, to wynajęła prywatną firmę ochroniarską dwa lata temu, więc...
No nie, nie, nie. Byli bardzo sprawnie, na tyle sprawnie, w ogóle bardzo sprawnie otoczyli najpierw ten namiot, nie pozwolili się nikomu zbliżyć. Michał, który był, pracował, znaczy pełnił swoją...
Nie, rozumiem, jesteście tam bezprawni, jak każdy antypaństwowy protest, on jest bezprawny, ale od bicia obywateli w Polsce jest policja, a nie Straż Miejska.
No nie, mamy, mamy zgłoszenie. Pobili na tyle, że Michał Stróżyk jest w tej chwili w szpitalu, ma uszkodzony kręgosłup, nie wiadomo kiedy wyjdzie, ma uszkodzony kręgosłup w dwóch miejscach, wybity ząb, wstrząśnienie mózgu, jest w gorsecie ortopedycznym i badanie neurologiczne było na tyle niekorzystne, że musi mieć zrobioną tomografię komputerową głowy, jest podejrzenie krwiaka mózgu i nie wiemy, co będzie dalej. Jeśli, jeśli Michałowi, nie daj Boże, coś się stanie, a zresztą nawet jak tomografia komputerowa będzie korzystna, to, Ci, to był bandytyzm po prostu i ci bandyci powinni odpowiedzieć za swoje czyny.
Ale co się, co, co, co się,
Ta Straż Miejska...
co się z tym dzieje dalej? Co się, co się z tym dzieje dalej? Bo jak znowu przypomnę, no, zemdlała jedna pielęgniarka, nikt jej nie pobił. To tam trzy telewizje stały pod, pod przychodnią, gdzie ją odwieziono.
Aha, no, no nie wiem, no myśmy spokojnie stali.
Czy to, to sprawa jest jakoś kontynuowana? Czy ktoś interpeluje, czy ktoś złożył zażalenie? No, zbadanie.
Znaczy,
Domyślam się, że byli jacyś świadkowie tej sytuacji.
no my to mamy wszystko nagrane, całe zajście zostało sfilmowane, jest w internecie, można sobie zobaczyć, w jakim stanie jest Michał, jak brutalnie został potraktowany, jak nogą, butem przygnieciono jego szyję, a on z głową w błocie, bo deszcz wtedy padał, na ulicy leży, jak zresztą jego dwóch, na, naszych dwóch kolegów, Marek Wernic i, i, i jeszcze druga osoba od nas. To, to, to było bardzo brutalne.
Czy ktoś wam, po, czy ktoś wam powiedział dla, dlaczego, jaki ten, no bo tak jak koleżanka tutaj w chwilę przed tym, jak zapowiadałem tę rozmowę, przypominała, że w, na przykład w Stanach Zjednoczonych to, to jest normalne, że ktoś przychodzi protestować i, i protestuje. U nas to jest, okazuje się, z wyjątkiem protestów, że tak powiem, słusznych, które były wtedy, kiedy była inna władza, to okazuje się, że sam fakt, że ktoś wychodzi, przychodzi pod Pałac Prezydencki, to jest już coś antypaństwowego.
No sam fakt w ogóle niesienia flagi polskiej, jak się okazuje, tutaj się stało tak dziwnie w ogóle w tym kraju, jest antypaństwowy, każą zwijać nam flagi, legitymują osoby, które niosą flagi. No to jest coś nienormalnego. Natomiast, no nie wiem, no Straż Miejska, policja, to, to jest niebywałe.
Kto legitymuje osoby, które niosą flagi państwowe? Ale tak mówię, bo funkcjonariusz publiczny zgodnie z prawem ma obowiązek się wytłumaczyć, jak dokonuje interwencji, tak? Czyli co mówi, z powodu, że osoba nielegalnie niesie flagę państwową, proszę okazać dokumenty?
No nie, oni podają jakimś, jakiś tam paragraf, kodeks, coś na podstawie paragrafu jakiegoś tam i, i legitymują. Nie wiem, czy mają do tego prawo, czy nie. No to jest... Ja, ja się do tego przyzwyczaiłam. Ja spędziłam miesiące pod Pałacem Prezydenckim, nagrywając e, materiał. Nawiasem mówiąc, i chcę to podkreślić, Michał e, pełnił, Michał jest dziennikarzem Gazety Polskiej i był w trakcie pełnienia swojej misji. I, i
Czyli on tam był, bo protestował, czy on tam był po prostu jako dziennikarz rejestrujący ten protest?
On tam był jako dziennikarz, mhm. stał po prostu w tym namiocie z nami, miał w, ze sobą kamerę i, i laptopa, relacjonował te wydarzenia, no i, i, i został spacyfikowany, został brutalnie pobity, pełniąc obowiązki.
Swoje zawodowe. On był długi, on, on jest autorem na przykład takiego artykułu o szantażyście Krzysztofa Piesiewicza, pseudonim Niemiec. On również pisał o zachowaniach Straży Miejskiej pod Pałacem Prezydenckim w sierpniu, relacjonował dla Gazety Polskiej te wydarzenia. I mamy nadzieję, mam nadzieję, że to nie jest odwet jakiś i że te, to brutalne podbi- pobicie jego nie ma związku z, z, z tą jego wcześniejszą pracą dziennikarską.
To ja, to ja mam nadzieję, tylko powiem tak może naiwnie, że jednak mam nadzieję, że ta sprawa się wyjaśni i że on wróci do zdrowia. I bardzo dziękuję za rozmowę, bo czas, który na nią mieliśmy, już się kończy.
Dziękuję bardzo.
Ewa Stankiewicz była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No.